Klient przysłał mi do naprawy lampy pozycyjne od Tiguana. Kupił sobie zamienniki depo, bo oryginalne lampy kosztują oczywiście bardzo duże pieniądze. I słuchajcie, po miesiącu użytkowania jedna z lamp przestała mu działać. Rozkleił więc tą lampę i sprawdził, że jedna z diod się uszkodziła. Postanowił więc, że odłączy tą jedną diodę i będzie działać na pozostałych. Skleił lampę, złożył i uruchomił. Wszystko było ok. Minął miesiąc, druga lampa się uszkodziła. Pomyślał więc, że może coś jest nie tak z tymi przetwornicami, więc słuchajcie, postanowił wydłubać ten lakier, który tutaj jest. On to wszystko podgrzewał, kilka godzin mu to zajęło. Nazwałem go mistrzem cierpliwości. Udało mu się nawet nie uszkodzić elementów. Kiedy ja zacząłem to sprawdzać, to okazało się, że nie uszkodziła się przetwornica, tylko uszkodziła się kolejna dioda. Po prostu są tutaj bardzo słabej jakości diody, które niestety bardzo szybko potrafią się przepalić, ale dzięki temu, że on tutaj wydłubał ten lakier, no to ja mogłem zobaczyć, jak to jest tutaj zbudowane. Jest tutaj zastosowany układ O Z dziewięćdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt, we wtyczce tylko zasilanie i masę. No i jest jeszcze jeden pin, który tu u nas fizycznie jest niepodłączony. Zasilanie idzie V C C na pin ósmy. Na pinie szóstym mamy drive, on steruje bramką MOSFETA, który jest źródłem prądowym dla diod. I zobaczcie, że na drenie tego MOSFETA mamy tutaj napięcie, mamy cewkę i mamy diodę boostującą, która zwiększa nam napięcie dla tego szeregu diod. Na zielonym przewodzie V in, na czarnym masa G N D. V in jest przez tą tutaj diodę, dioda idzie na tą cewkę, no a później za tą ceweczką idzie na MOSFET, który nam boostuje to napięcie na wyjście o tutaj. Mamy V out. Tutaj mamy naszą przetwornicę. Z dokumentacji do tego układu wynika, że jego zasilanie powinno być między jeden przecinek osiem wolta do pięć i pół wolta. Ponieważ te diody jednak są bardzo słabej jakości i jak widać szybko się przepalają, więc klient poprosił o to, żebym wymienił te diody na porządnej jakości diody. Długo szukałem takich diod, które by miały barwę neutralną, o podobnym też prądzie. Wreszcie udało mi się dobrać taką diodę. No i dzisiaj wymienię te dwadzieścia osiem diod po to, żeby one mogły długo funkcjonować. Biorę się do pracy. Dodam Wam jeszcze tylko, że diody, które ja znalazłem, są odwrotnej polaryzacji, to znaczy, że trzeba zamienić plus z minusem. Wyjaśniłem to klientowi, że tak właśnie muszę zrobić, no ale na to się zgodził. Diody, które wstawiam, mają też odrobinkę większą moc świecenia, ale jest to nieznaczna różnica. No i teraz jak podpinam zasilanie, no to zobaczcie, że diody ładnie świecą. I to będzie można wmontować teraz do lampy. Biorę się za drugi pasek LEDowy i odsyłam do klienta.